Dzień dobry, witam was serdecznie, ja jestem waszym 10. ulubionym youtuberem, wy jesteście widzami, którzy prawdopodobnie subskrybują lub nie subskrybują tego kanału. Witamy serdecznie na kolejnym odcinku z Kwadratowej Masakry. Moi drodzy, dzisiaj jest dzień bardzo ważny dla nas, ze względu na to, moi drodzy, że będziemy dołączać do jednej ze strony konfliktu. No i słuchajcie, standardowo 5000 łap w górę, to kolejny odcinek jutro, więc zostawcie tą łapę i zostawcie też suba z dzwonem, ze względu na to, byście dostali po prostu powiadomienie o odcinku od razu. I przypominam, że na moim Discordzie discord.gg/yoshi dostajecie siurcoiny za siedzenie, za gadanie, za pisanie i możecie je wymienić na paysafe cardy, na Minecrafty Premium, na konsolę PS4 i tak dalej. Ale generalnie tak. Już miałem lecieć do Mandzia i wpisać się na listę teamu XXL. Aczkolwiek, moi drodzy, dostałem wiadomość na Messengerze od Sitroxa. Mianowicie, że Team Boży mnie potrzebuje, dlatego idziemy teraz na Discorda porozmawiać z Sitroxem i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra. O, widzę cię!
O, dzień dobry, witam, hejka.
Dzień dobry, cześć!
Jezu, jak ja cię dawno nie widziałem.
Słuchaj, ja ciebie też, sitr0x. Słuchaj, będę szczery, bo ja tutaj widzom powiedziałem już, że dostałem wiadomość, dlatego zmieniłem zupełnie, w ogóle zupełnie plan na odcinek zmieniłem.
Co tam? No, no. Mhm.
Generalnie kwestia jest taka, że powiem ci szczerze, stary, ostatnio gadałem sobie z Mandziem, to w ogóle chodźmy w jakieś ładne miejsce.
Okej. Mhm. No. No doszły mnie właśnie, tak, chodźmy, bo ściany mają uszy, więc musimy, Yoshi, pójść w odpowiednie miejsce.
Na przykład chodźmy do domu Nexe porozmawiać, bo tam jest zawsze przyjemnie, tam jest zawsze przyjemnie.
Tak, żebyśmy mogli... Dobrze, dobrze. Tak, pójdźmy porozmawiać u Nexa.
Niech dom naszego przyjaciela będzie naszym domem w takim razie.
Jasne, że tak, pewnie, że tak.
Tutaj ściany uszu nie mają, bo są zbyt grube. Tak samo jak i właściciel.
Ta, o.
<laughs> Dobrze.
Usiądźmy może przy stoliku usiądziemy?
Dobra. Tak, przy stoliku sobie, myślę, że Nexe się nie obrazi.
Super.
Dobrze, sitr0x.
Ja też tak myślę.
Ja tutaj nawet bliżej ciebie siądę, żeby to nie było takie, wiesz.
Jasne, Yoshi, no znamy się nie od dziś, także myślę, że możemy być obok siebie. Yoshi, co tam się wydarzyło? Bo no nie ukrywam, że doszły mi słuchy, że rozmawiałeś z Mandziem.
Tak, rozmawiałem z Mandziem. Mandzio od razu po... O, dziękuję, dziękuję, dziękuję. Mandzio od razu po moim zalogowaniu się na serwer, albo może inaczej, po moim przybyciu ponownym na ten świat, w sensie nie urodziłem się, tylko po prostu wszedłem.
Proszę, śmiało, śmiało. Tak. Tak.
<laughs> Napisał do mnie.
Jasne, byłeś w dalekiej podróży i wróciłeś, rozumiem.
Tak, byłem w dalekiej podróży, wróciłem. Mandzio do mnie napisał. Powiedział: Yoshi, rzuć wszystko, sprawa jest bardzo istotna. Wziął mnie do właśnie zamku Kiśla i zaczął ze mną rozmawiać.
Rozumiem. Z zaskoczenia cię.
Tak, z zaskoczenia mnie wziął, wiedział, co lubię <laughs> i najzwyczajniej w świecie wziął mnie do zamku Kiśla, w którym to opowiedział mi o tym wszystkim, co się dzieje teraz na Kwadratowej Masakrze, że mamy dwie, że tak powiem, strony konfliktu, jest team XXL oraz jest drużyna Boża.
Mhm, no pewnie, że tak. Tak. Tak jest. Mhm.
Nie wiem, dlaczego tak została nazwana.
Ekipa Boża, ekipa Boża, nie drużyna Boża.
Nie wiem, dlaczego została tak nazwana, mimo tego, że ani ja nie brałem w tym udziału, ani Nexe, gdzie my byliśmy prawowitymi właścicielami takich nazw.
Mhm. Oj, nie, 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 nie. Nexe wymyślał nazwę, Nexe był przy wymyślaniu nazwy, to była jego propozycja i Nexe prawdopodobnie będzie w tej Ale właśnie, Yoshi, tak jak już słusznie zauważyłeś, prawdopodobnie.
Aha. No dobrze. Prawdopodobnie. Prawdopodobnie, ale widzisz, właśnie, to jest prawdopodobnie. Ale czy masz pewność, że Nexe będzie w tej drużynie?
Nie, nie mam pewności, Yoshi.
Tak? Nie masz. Nie masz.
Ale też nie mam pewności, czy będzie w teamie XXL. Nexe jest totalnie aktualnie neutralny.
Mhm.
Nie jest ani w jednej drużynie, ani w drugiej drużynie.
Dobrze. Mhm. Dobrze.
Rozumiesz?
Rozumiem, oczywiście.
Yoshi, powiem tak.
Tak?
Powiem tak. Smutno mi się zrobiło, jak usłyszałem, że rozmawiałeś z Mandziem, bo wiedziałem, że będzie cię manipulował. Pytanie, czy ty się dałeś Yoshi zmanipulować?
Mhm.
Czy ty dałeś się namówić na to, o czym była rozmowa?
Sitr0x. A czy podpisałem pakt z Mandziem?
Tak. No właśnie, Yoshi, właśnie, właśnie o to. Yoshi, przyjacielu, proszę bardzo, sprawdź tę księgę.
Tak?
To jest nasza księga ekipy Bożej. Możesz zobaczyć, kto aktualnie jest.
Mhm. Członkowie. Nitashi, sitr0x, Neuracht. Dobrze.
Yoshi.
Tak. Słuchaj, generalnie przeglądam tą listę.
Tak.
Okej, i mamy teraz tak. Sitr0x. No bardzo lubię i szanuję.
Tak, jasne.
To też jest to osoba błogosławiona.
Jasne. Mhm.
No wiadomo. Nitashi jest również moim przyjacielem.
Super jesteś. Tak. Jasne.
Aczkolwiek Neuracht.
Neuracht. Co tam jest nie tak? Co z tym Neurachtem jest nie tak?
No ja nie wiem, czy ja chcę być z osobą, która mnie okradła, przez którą padły moje 3 biznesy właściwie oraz która, no nie wiem, no nie wydaje mi się.
Yoshi. Yoshi, rozumiem. Yoshi, ja rozumiem, ale Yoshi, z drugiej strony, zobacz.
Poza tym jest to osoba, która irytuje mojego ulubionego streamera, czyli Grafa. A ja nie wiem, czy ja mogę aż tak się poświęcić.
Aj, Yoshi, Yoshi, Yoshi.
Mamy Naruciaka. Naruciaka też mamy.
Mamy.
No, po prostu mamy <laughs> Naruciaka. Mamy Young Mikiego.
Tak, o, super jest Miki.
Mamy Jawora. Jawor również moim przyjacielem jest.
Mhm.
Hadesiak też przyjaciel, ale anime za dużo ogląda. I robotnik Walduś, który ciągle pijany jest.
No tak. Jest pijany, ale klepie się tak stary, że nie... Yoshi, powiem tak.
Dobra. Tak.
Powiem tak, Yoshi. Czy ty wiesz w ogóle, od czego to się wszystko zaczęło? Ja zostałem zamordowany, zostałem okradziony.
Tak. Tak. Tak.
Okej, i ty wiedząc o tym, co się stało twojemu przyjacielowi, no myślę, że mogę tak siebie nazwać, mam nadzieję przynajmniej taką, poszedłeś do teamu XXL, Yoshi.
No możesz, to prawda. Tak, to prawda, możesz. Czy ja Aha!
Poczekaj, Yoshi, inaczej.
Aha!
Nie, inaczej, przepraszam, nie, poszedłeś rozmawiać w pierwszej kolejności z teamem XXL. Ja rozumiem, że wzięli cię z zaskoczenia.
Bo wzięli mnie z zaskoczenia, ty, sitr0x, ze mną nie rozmawiałeś.
Ja rozumiem, Yoshi, ale oni już oficjalnie...
Nie rozmawiałeś ze mną przez parę dni.
Ja wiem, Yoshi, ale oni już oficjalnie deklarują, że ty jesteś z nimi i to mnie strasznie zabolało.
Naprawdę?
Tak mi doszły mi słuchy. Te słuchy mogły być, że tak powiem, jakieś, wiesz, fałszywe, ale Yoshi, ja chciałbym, żebyś ty się zastanowił, czy aby czasem nie wolałbyś walczyć po naszej stronie, po stronie swoich przyjaciół.
Mhm.
Może nie wszyscy są twoimi przyjaciółmi, ale jednak spora część tutaj, myślę, jest.
No, rzeczywiście nie wszyscy.
Ja myślę, że Nexe też być może będzie po naszej stronie. Na pewno gdybyś ty był, łatwiej byłoby Nexe też przekonać.
Mhm.
No i Yoshi, ja wiem, że Neuracht może zawinił, może coś tam ten twój biznes popsuł, ale Neuracht, że tak powiem, ma stary Erebor.
Mhm.
Jest to idealne miejsce do walki i to miejsce może dać nam sporą przewagę, bo nie oszukujmy się, Yoshi, przeciwnicy są mocni w Minecrafcie, są mocni w PvP i no No i Bremu, Graf, Torcik, niestety są tam mocni gracze i my, Yoshi, potrzebujemy po pierwsze dobrego miejsca, a po drugie osób, którzy chcieliby stanąć po stronie prawdy, po stronie przyjaźni i przeciwko teamu XL.
Mhm. No Bremu jest mocny. Tak.
Mamy go tylko na walkę, po walce go wywalimy.
<laughs> Nawet Jawor zabrał głos. Z zaświatów. O panie Jaworze. <laughs> Dziękuję za zesłanie tego wspaniałego daru, którym jest twój głos.
Yoshi. Yoshi. Co ty na to?
Słuchaj, powiem ci tak szczerze, stary. Oni zaproponowali mi naprawdę bardzo fajne rzeczy.
Tak. Co ci zaproponowałem?
Słuchaj, chociażby stację metra dosłownie zjeżdżającą do mojego parkura.
Konkretnie, Yoshi.
Ponadto pomaganie w moim biznesie i chronienie, by nikt taki właśnie jak Neuracht nie wbijał się i nie niszczył mi biznesu.
Jasne.
I ja mam być teraz osobą, która zniszczyła mi biznesy w drużynie.
Yoshi!
Jeśli, słuchaj, sitr0x, jeśli,
Tak. Mhm.
jeśli pomożecie mi naprawić moje biznesy, ja jestem biznesmenem tutaj na serwerze, ja jestem przedsiębiorcą, ja mam w dupie te walki, naprawdę, i ja mam na to totalnie wysrane, ale zależy mi bardzo na moich biznesach oraz zależy mi na tym, by zadość uczynił mi Neuracht to, co zrobił.
Jasne, Yoshi, ja rozumiem. Pewnie. Jasne. Okej. Mhm. Dobrze. Yoshi, czego konkretnie oczekujesz? Powiedz. Konkretnie.
$1000 od Neurachta za zniszczenie biznesów. Ponadto
Mhm.
obrony moich tutaj, jak wiadomo, pól wszelakich, tych zagospodarowanych i mniej zagospodarowanych, bo dużo osób się kręci wokół mojego tutaj domostwa i to mnie naprawdę bardzo martwi.
No właśnie, ale Yoshi, zobacz, oni ci zaoferowali ochronę, ale stary, tak naprawdę jak oni się mają chronić, jak oni mieszkają po drugiej stronie wyspy?
Dobrze.
Zobacz, kto jest twoim sąsiadem.
No kto?
Stary, ja z balkonu mam widok na cały twój caluteńki.
No dobrze, no okej.
Yoshi, caluteńki. Ja ci mogę obiecać, że ja twoim biznesem się zaopiekuję, twój biznes będę chronił i jeśli cokolwiek się temu biznesowi stanie, nie tylko do czasu wojny, oczywiście po całej wojnie do końca trwania tej krainy, Yoshi, ja będę ci pomagał wyciągać konsekwencje i będę pomagał ci naprawiać.
Mhm. Dobrze, dobrze. Pytanie jeszcze jedno.
Tak?
Czy Popieracie ekologiczne podejście na kwadratowej masakrze. Czyli po pierwsze łatanie dziur, po drugie sadzenie drzew.
Co to znaczy?
Ja w tym momencie mam plan, żeby zrobić tutaj wyspę, to już od paru tygodni miałem, żeby zrobić tutaj wyspę, na której będzie masa drzew, bo jak widzisz, tych drzew jest coraz mniej w naszej krainie i to mnie bardzo martwi.
Oczywiście. Okej. Jasne.
Jakby ja nie chcę żyć w świecie, gdzie nie ma drzew, bo to jest nie, no po prostu to jakkolwiek niedopuszczalne, udusimy się wreszcie bez roślinności tutaj.
Rozumiem. To jest niedopuszczalne, ja rozumiem, to jest... Jasne, Yoshi, super.
Więc generalnie tak, moje warunki, czy mogę dostać jakąś książkę, w której mógłbym zapisać?
Oczywiście.
Bo ja tutaj jakby, ja nie ukrywam, jestem osobą, która oczywiście przez ostatni...
Yoshi, ty masz książkę chyba tą naszą, jakbyś mógł w niej gdzieś tam na ostatniej stronie zapisać swoje oczekiwania, dobra?
Mhm. Dobrze, to ja w 10. stronie napiszę w takim razie.
Jasne, super, ekstra.
W takim razie piszę
Mhm.
ochrona mojej działalności.
Pewnie.
Czy ja chciałem się tylko wtrącić tutaj.
Tak?
Ja wiem, że trochę opóźniony jestem.
Znaczy to wiemy, no.
Ale no to każdy wie, no wiadomo, o co chodzi. Ale ja chciałem tylko powiedzieć, że co do metra tego całego śmiesznego, które jest u góry, nie dość, że jest ono niepraktyczne, bo jest mega wolne, to w dodatku ja będę budować dużo, dużo lepsze metro.
Mhm.
Już od jutra zaczynam budowę, to mówię tutaj
Mhm.
Uuu.
jako pierwszym miejscu i mogę ci zaoferować to, że to metro będzie szło
O.
O.
centralnie pod twoim domem.
Super.
Także możemy się dogadać, nie ma problemu.
Dobrze, okej. To jest...
Ekstra, czyli metro to jest, Yoshi, jakby widzisz, to nie ma problemu w takim razie, jeśli chodzi o...
Okej, dobrze, tutaj okej, dobrze. W takim razie
Zapisuj, zapisuj. Mhm.
kolejna rzecz. Zadośćuczynienie
Jasne.
od Neurachta
W postaci, tam dopisz konkretnie.
w postaci $1000.
Mhm.
Ze względu na to, że jakby no ja panowie nie chcę tutaj, no, nie chcę nic mówić, ale jakby w momencie, kiedy ja musiałem sobie zrobić przerwę tygodniową i pomimo, że tak powiem, aktualnie panującego świrusa, opuścić kwadratową masakrę na naszą tutaj wyspę latającą na tydzień, no jakby ja liczyłem na to, że moje biznesy będą dalej super się trzymać, bo one super się trzymały, aczkolwiek no zostały te zwierzęta uprowadzone i to jakby opóźniło no mój jednak stonks, który był potężny. Ale dobrze, w takim razie tak, kolejnym tutaj właśnie moim wymogiem, no to może tutaj zapiszę właśnie metro obok mojego parkura oraz kompleksu biznesów.
Mhm.
Bo jakby ten mój cały teren to jest jakby kompleks moich biznesów.
Mhm.
Tutaj mamy owce, wiadomo, tutaj mamy krowy, tutaj mamy parkour, tutaj będzie jeszcze las.
Jasne.
Jakby to jest moje miejsce, gdzie ludzie mogą wpaść i porobić sobie różne fajne rzeczy. Również będę budował inne ciekawe tutaj miejscówki.
Jasne, jasne.
Tak, myślę, że
Co jeszcze, Yoshi?
Co jeszcze bym tutaj wymagał? Co jeszcze bym tutaj wymagał? W razie myślę...
Jesteśmy w stanie zaoferować ci secik, jeśli jest taka potrzeba, perfekcyjny, do środy, bo no to nie ma sprawy, to tym się nawet nie musisz martwić, to będzie dostarczone.
Okej, o, ja seta nie posiadam akurat. Dobrze, super, super, to mnie bardzo cieszy, to mnie bardzo
Pod drzwi.
I dużo miłości, dużo miłości.
cieszy.
Oj, najwięcej.
O, a czy kelp będzie też dodawany do...
Najwięcej. Kelp w nieograniczonych ilościach, ale to dopiero po wygranej wojnie.
Super. Dobrze, dobrze, dobrze. To znaczy powiem generalnie tak, jakby mi się wydaje przede wszystkim, że powinniśmy się też troszeczkę tutaj oddzielić
Od?
od pozostałych. Jeśli tutaj już mamy mieszkać, to jakby fajnie jakbyśmy się oddzielili też trochę jakimś murkiem ewentualnie, czy coś ten deseń.
Jasne.
Jakby...
Ale to już jest jakby po wojnie, nie? To już są plany takie bardzo, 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 bardzo długookresowe, nie?
Tak, dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, ja tutaj dodaję jeszcze pomoc przy lesie, bo jednak z tego lasu będziemy, myślę, korzystać wszyscy.
O właśnie, właśnie. I co z tym lasem? Co konkretnie? Potrzebujesz sadzonek, potrzebujesz mączki kostnej, potrzebujesz większej wyspy? Co trzeba?
Potrzebuję pomocy ze zrobieniem z tego latającej wyspy, która będzie duża. Na którą będziemy mieli, na którą będzie miała dostęp rzeczywiście cała frakcja nasza.
Duża? Okej. Mhm.
Za darmo oczywiście. I to będzie nasz wspólny las, który będzie, no wydaje mi się, że taki ogólnodostępny dla nas, ale nie dla innych.
Jasne.
Jak już.
Jasne, nie ma sprawy. Ja myślę, że mogę się tym zająć nawet już od... Jakby trzeba było.
Jasne. Super. Ekologia przede wszystkim, no jakby ja tutaj chcę, tutaj jest też fajny teren, myślę, żeby to zrobić.
Jasne.
Jest blisko do nas tutaj wszystkich.
Pewnie. Yoshi, tylko teraz tak.
Tak?
Yoshi.
Ale czekaj sekundka.
Jest...
I jeszcze przede wszystkim jednym powodem, za który bym dołączył, jest oczywiście, tutaj wpisałem na ostatnią stronę, proszę bardzo zobaczyć sobie ostatni tutaj wymóg.
Mhm, jasne. Tak. Już patrzę.
Mój ostatni wymóg jest również tam napisany.
Okej. Co jeśli nie uda się zrealizować ostatniego wymogu?
No może być ciężko, tak powiem szczerze. W sensie...
Dobrze, Yoshi, tylko teraz właśnie pytanie, bo to wszystko jestem w stanie ogarnąć.
Tak?
Ja jestem w stanie już zacząć działać nad tym
Tylko.
Witam, witam. No, no, no.
Hejka. Tylko Yoshi, ja jestem w stanie zacząć nad tym wszystkim działać, tylko ja bym potrzebował deklaracji najlepiej już dzisiaj, Yoshi, bo że tak powiem, wojna zbliża się wielkimi krokami.
Aha. Mhm.
Wojna będzie już za 3 dni i ja, Yoshi, mogę oferować, ja jestem w stanie to zagwarantować wszystko poza tym ostatnim dopiskiem, bo nie wiem, jak to będzie, ale Yoshi, no nie ukrywam, że chciałbym mieć twój podpis już dzisiaj, żeby być spokojny, żeby spać spokojnie, Yoshi, bo odkąd ja usłyszałem, że rozmawiałeś z Teamem XXL, przyznam szczerze, mam problemy ze snem.
Oczywiście.
Stary, mam problemy ze snem, chodzę niewyspany, zestresowany, poddenerwowany.
No ja się nie dziwię, sitr0x jednak, bo...
No właśnie, rozumiesz Yoshi, bo no to, co ja usłyszałem, po prostu mnie przybiło.
Tak.
I dlatego Yoshi,
Potwierdzam, ostatnio się zająkał, mówiąc siemanko.
O nie, to jest...
dokładnie, ja się zająkałem mówiąc siemanko i mówię teraz jakieś takie siemanko, takie, nie, to nie jest, ja nie jestem to,
Przecież ja wczoraj nawet słyszałem, jak chłop się witał na streamie, powiedział siemanko, z tej strony Karol, a ja takie, co?
ja nie jestem taką samą osobą.
Nitashi, Nitashi.
Ta, powiedziałem Karol, się w ogóle pomyliłem.
Nitashi. Słuchaj, wiesz jak określiłem ciebie dzisiaj nagrywając film?
A tak? Dawaj, mów.
Przyjacielem. Przyjacielem cię.
O proszę.
Określiłem cię mianem mojego przyjaciela.
O ja stąd wychodzę, elo.
Ciebie Jawor też, ale jeśli cię to boli, to możesz wychodzić, nie ma problemu.
O, Jawor, super. Super, Jawor, super.
Nie no, mnie tak, ale to ten, śmieję się.
No to się nie śmiej, frajerze,
Kacenitashi.
A, KC też, KC
bo się
<laughs> To
też.
rozmyślę.
się nie
<laughs> Dobrze, generalnie tak. W tym momencie troszeczkę mam problem, nie ukrywam.
Mhm. Jasne już, ja rozumiem. No sytuacja jest trudna dla nas wszystkich, Yoshi.
Ja mam problem z wyborem. W sensie, ja nie lubię się bić z ludźmi.
Ja rozumiem. Ja wiem.
Bo jeszcze raz wyzywam jakiegoś Brema na czacie i ludzie mi będą wypominać to do następnych edycji. Wiesz, o co chodzi.
Mhm, rozumiem.
<laughs>
Rozumiem.
Ale kurczę, wydaje mi się, że jeśli podczas wojny będę miał to wszystko, o czym tutaj napisaliśmy, co wszystko jest zawarte w książce i będę mógł spokojnie prowadzić moje biznesy dalej i przede wszystkim z moim przyjacielem Nitashi wejść w spółkę wreszcie, do której nie doszło przez osobę, która już jest w waszej drużynie, która ma zadość uczynić swoje zachowanie podłe, śmierdzące gównem. Ja będę w stanie to dzisiaj podpisać. Jeszcze nawet zaraz. Ale muszę mieć
Dobrze, Yoshi. Tak?
pewność, że ja przykładowo do czasu wojny otrzymam pieniądze od pana Neurachta.
Tak. Mhm.
I to jest mój naprawdę, to jest mój aktualnie jedyny taki najmocniejszy wymóg, bo wiem, że z nim będzie może najciężej.
Nie, gwarantuję. Jasne.
Wzięcie Nexe raczej może być nawet łatwiejsze ze względu na to, że ja teraz tutaj będę,
To prawda.
ale to musi się stać. Ja temu człowiekowi nie ufam już.
Dobrze, Yoshi, nie prze...
Widzisz te owce? Widzisz?
Yoshi, to jest najmniejszy problem.
Patrz, ale spójrz, sitr0x.
Uwierz. Tak, patrzę.
Widzisz te owce?
Widzę je.
Widzisz te krowy?
Widzę je.
Nie wiem, kto to zrobił. Ktoś mi je dzisiaj porozmnażał. I to jest naprawdę świetne, że mogę jednak liczyć na ludzi z kwadratowej masakry.
Super.
Ale!
To ja, to ja, to ja, to ja.
Oho, widzisz, Yoshi, kto to? Widzisz, kto to?
To był Jawor?
To był Jawor.
Tak, to ja je rozmnażałem.
Dobrze.
Możesz nawet na playtime przy wyjściu zobaczyć, ja to
Yoshi. Nie Yoshi, nie przedłużajmy tego. Yoshi, ja ci rzucam książkę.
Mhm.
I teraz tak, wpisanie się do tej książki oznacza, że walczymy razem po jednej stronie. Uwaga, zobacz, ja już ciebie tu bronię, widziałeś? Zobacz. Tak samo będę cię bronił. Yoshi, to oznacza, że walczymy po jednej stronie, że walczymy w imię prawdy, że jesteśmy jedną wielką rodziną.
Mhm.
Być może zrobimy wyjątkami, jeśli komuś tam coś się nie podoba, to nie ma sprawy.
Tak.
Ale że walczymy razem, Yoshi. I niestety, jeśli okaże się, że jednak po wpisaniu się do tej księgi nas zdradzisz, w co wątpię, Yoshi, znamy się nie od dziś, ufam ci, ale muszę to powiedzieć, no to niestety będą wyciągnięte konsekwencje.
Tak.
I to mówię otwarcie.
Po prostu będę jebany.
<laughs> Dokładnie.
No, sitr0x, jeżeli mogę, to jako, prawda, ten, to tak, no.
Ale w złym tego słowa znaczeniu, żebyś nie robił sobie nadziei, rozumiesz?
Tak. <laughs> Rozumiem.
Okej.
Ja chciałem powiedzieć tylko, że jako naczelny jebacz potwierdzam, że tak, no tak, tak, tak.
Tak.
No, że tak. Nitashi przyszedł, żeby to potwierdzić. Yoshi, jeśli jesteś z nami, wpisz się do księgi, wtedy witamy cię serdecznie i od dzisiaj tak naprawdę zaczynamy już działać nad tym, czego wymagałeś.
Tak.
Uwaga, Yoshi, jesteś cudowny, miło mi cię powitać w ekipie Bożej. Trzymaj kurczaka na powitanie.
Ale jak to?
Dziękuję serdecznie.
Selfie?
Yoshi, to była twoja, wydaje mi się, jedna z lepszych decyzji, na pewno nie będziesz tej decyzji żałował. Czy wojnę wygramy? Tego nie wiem. Mam nadzieję, że tak, ale co by się nie działo, Yoshi, to te twoje warunki będą spełnione i po wojnie dalej będziemy przyjaciółmi.
Dobrze.
Na dobre i na złe.
Dobrze. Dziękuję bardzo.
Cudownie, Yoshi, ekstra. Ja w takim razie dziękuję.
Dziękuję również.
Tak jak mówię, od jutra zaczynam działać i no i do zobaczenia, do usłyszenia.
Tak, dokładnie. Panowie, słuchajcie. Tylko ja was bardzo proszę. Ja warunki, no warunki moje nie są jakieś ciężkie, prawda? Jakby najcięższe będzie jednak wzięcie opłaty od jednej osoby tutaj. Więc na tym się sfokusujmy. Zróbmy tak, żeby tutaj... Bo ja bym chciał tylko powiedzieć, że jakby wszyscy zrobiliśmy sklepy i cały biznes rozwinęliśmy praktycznie przy aktualnych naszych tutaj przeciwnikach, na to wychodzi. Prawda? A powinniśmy jednak cały biznes zrobić, mi się wydaje, tutaj w naszej dolinie.
No tak, no tak jest.
W sensie, tak samo Nitashi, według mnie powinieneś tutaj nawet sobie jakiś namiot postawić.
Mhm. A, rozumiem, taką mają bazę wypadową, tak? U tej, gdzieś blisko pana.
Baza wypadowa. Tak, baza wypadowa powinna tutaj być też.
Jest to myśl, powiem szczerze.
Mhm.
Normalnie namiot tako będzie stawiany, tako.
Tak, będzie namiot stawiany.
Tipi będzie walone, tipi.
Czekaj, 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 czekaj. Koń będzie walony.
Koń już jest zwalony.
Tak.
Panie Yoshi, a co pan by powiedział, żeby tutaj ten pana gmach, prawda, różowy, rozbudować jeszcze o inne kolory w boki?
Dobrze.
To by było dobre, to by było dobre.
Oczywiście, oczywiście. Albo...
Oczywiście dla sitr0xa czerwony, no bo prawda, czerwony jak król, czerwień.
Tak.
Dla sitr0xa, prawda, brązowy, no bo <laughs> wszyscy wiemy dlaczego, prawda, no jakby kolor gówna mówi sam za siebie. Dobrze,
Panie, proszę tutaj już nie robić konfliktów między tutaj innymi.
prawda, no. Nie, ja żartuję, ja wora kocham całym serduszkiem.
Aczkolwiek, dobrze, aczkolwiek, panie Nitashi, czy Pomoże mi pan w takim razie zrobić nam tutaj bazę.
No ale oczywiście, że tak.
Dobrze.
Czekaj, to o brązowym było o mnie?
Nie, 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 to było o Mandziu.
Dobrze, spokojnie, Jawor.
To było o mnie?
Spokojnie, Jawor, słuchajcie.
Nie, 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 nie.
W takim razie, żeby tutaj nie kontynuować tej dramy Bożej, dziękuję wam serdecznie za uwagę, za obejrzenie tego materiału. Subskrybujcie kanał discord.gg/yoshi. Polecam serdecznie.
Yoshi, ale gram w coś innego, tak naprawdę gram w Minecraft, czyli to samo, polecam.
Tak jest.
Nie, bo ja zmieniam nazwę kanału na Yoshi, ale sram.
Nie, daj sobie Yoshi, ale gram w Minecraft.
Ej, nie, ale Yoshi, ale sram.
Tak sobie daj.
I bym srał filmami. Dobra. Subskrybujcie Instagram Yoshi Bio.
Ja nie.
Trzymajcie się, cześć!
Nie.